Przedsiębiorstwa innowacyjne i przedsiębiorstwa specjalistyczne. Na scenie przy okazji każdej kategorii.
To wielki zaszczyt zostać nagrodzonym przez marszałka warmińsko-mazurskiego. To już jest druga gala organizowana przez Urząd Marszałkowski Warmińsko-Mazurskim. Mieliśmy zaszczyt zająć pierwsze miejsce, jeśli chodzi o innowacje. Jesteśmy zaszczyceni. To naprawdę wielka chwila. Jest nam niezmiernie miło produkować żywność w warmińsko-mazurskim, gdzie zdrowa żywność jedzie na stoły wszystkich konsumentów w Polsce. Warmińsko-Mazurskie to jest szczególny region, bardzo rolniczy, tu są duże gospodarstwa i o te gospodarstwa należy dbać i dziękujemy marszałkowi, pani marszałek za to, że dbają, widzą naszą pracę i zostaliśmy nagrodzeni, docenieni. Dziękujemy serdecznie.
Laur Agrobiznesu 2024 roku jako rolnicze gospodarstwo innowacyjne zdobywa gospodarstwo rolne Agnieszki Tołoczko-Wróbel. Nie zatrzymują się tylko dlatego, bo chcą wychodzić naprzeciw oczekiwaniom wymagających klientów.
Wyjątkowa gala, wyjątkowi goście, wyjątkowe nagrody.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie, jak się macie?